Stary, zalało coś, dawaj! Nie, niesamowite, nie?
Zajebiście!
Ale... O kurde. W życiu bym nie powiedział, że podjedziemy, nie? Ja pierdzielę.
Ale jak się spierdoliłaś stąd.
Yo bro, how you doing? Witam serdecznie na kanale AJ the Polish American w nowej koszulce białej, ale spokojnie zobaczycie jeszcze niebieską i białą. Niedługo będą na sklepach, tak czy inaczej. Dzisiaj widzimy się z wami w różnych miejscach, jak to zwykle bywa ostatnio, czyli spontanicznie. Dowiedziałem się ostatnio o biegu OCR, który będzie organizowany 30-31 maja, w którym postanowiłem, że wezmę udział. Nazywa się Biegun. Zaraz wam o tym wszystkim powiem. Tak czy inaczej, lecimy do odcinka i czuwamy, oglądamy, łapa, biceps, subskrybujcie, oglądajcie. American Ninja Warrior to jest w ogóle, jak zobaczyłem tą przeszkodę.
<laughs> Nie, ale nie oderwałam nóg chyba.
O, ale zrobiłaś! A.
A, <laughs> dobra ściema, nie?
Nie, nie zrobiłam! Nie, tak tego nie zrobiłam.
Na maksa daleko nogą bujność. I teraz jak ogarniasz,
A to właśnie tak zrobiłam. A to sorki.
to możesz się przenieść bez tej nogi. Teraz jak przełożysz piętę, teraz zahaczyłaś kółko,
Osi przynajmniej długie ramiona.
Co?
ok?
No patrz, i co teraz? Musisz bliżej się podsunąć, nie?
Teraz masz pełnej amplę.
O kurde, ale już mi...
Taka, że kończymy uderzeniem dzwonu.
Okej. Nie.
Nic nie jest.
Aż jestem w szoku.
Wiesz co, zacznij od kółek sobie.
A my tutaj.
Nie, to on oszukuje, w ogóle to się nie liczy, no ten wzrost. O, idzie tutaj nasza małpeczka.
Ale jest ciężko. Wow, kurde. Myślę, że dwie przeszkody i później od razu zaczną się bardzo szybko schody. Czego możemy się spodziewać tego roku? Jest to tak dostosowane oczywiście, żeby to wszystko było zgodne z obostrzeniami, więc będzie startowała jedna osoba co minutę, nie będzie to grupowa akcja, tylko każda minuta będzie jedna osoba, nie? Więc starty będą chyba na przestrzeni paru godzin, będą puszczać osoby.
Jakby najbardziej dwie. Techniką długi rozstaw prawa, lewa i piłka kostek.
Są dwa?
Ogólnie za ostatnią linię.
O!
Można iść tak.
Dawaj, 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 trzymaj! <laughs> Oj, oj, a pociągnęło, no tak, nie.
Moja ręka!
Trzeba odpuścić, trzeba się przygotować do weekendu. To tak nie szalej, bo normalnie będzie miał przesrane.
Wystarczy się bujnąć mocno, tak.
Tak, tak. Także kurde, moi drodzy, dłonie palą od razu, nie? To jest pierwszy problem. Jakieś rękawiczki trzeba będzie przygotować.
Z obi najlepiej, za 3 złote.
Ale tak, ogrodniczki gumowe. Nie? Na wybrane te. Chyba że magnezja. Tak miało być. Co na obiad? AJ? Pierwszy i ostatni raz na pewno. Hey yo, my man, I got a message for you. Dzisiejszy odcinek jest sponsorowany. <laughs> Trzeba zarobić na paliwo dla Chargera. Tak czy inaczej, dzisiejszym sponsorem odcinka jest Letyshops. Letyshops to jest serwis cashbackowy, dzięki któremu możecie odzyskać troszkę pieniędzy z zakupów, które robicie online w postaci cashbacku. Mówiąc dokładniej, Letyshops współpracuje z wybranymi markami typu sklepami MediaMarkt, Allegro, AliExpress, nawet Lidl. Jeżeli robicie tam na co dzień zakupy, to możecie sobie po prostu wejść przez tą stronę, przez serwis Letyshops i dostaniecie cashback w postaci od kilku do kilkunastu, kilkudziesięciu procentów. Są to oczywiście pieniądze prawdziwe, które możecie sobie przelać na PayPal albo konto prywatne. No ale najważniejszą częścią tego, co mówię, jest to, że teraz 29 maja będą szóste urodziny Letyshops, także z tej okazji macie wiele nagród i wiele atrakcji. Atrakcja numer 1. Co 2 do 3 dni w wybranych sklepach będą pojawiać się dodatkowe cashbacki, jakby zwiększone wartości tego cashbacku, będziecie mogli więcej kasy z powrotem dostać. Atrakcja numer 2. Pod tym filmem znajduje się specjalne hasło, specjalny kod promocyjny, dzięki któremu będziecie mogli przez określony czas dostawać zwiększoną ilość cashbacku, czyli znowu więcej kasy dla Was. Atrakcja numer 3, ponieważ są to urodziny, no to mamy organizowany konkurs, bo jakby się mogło obejść bez konkursu na urodziny. Także mamy do wygrania dwa Samsungi S10 oraz 3 razy AirPodsy, a to będzie do wylosowania na Instagramie Letyshops, który również znajduje się w linku pod tym filmem. Tak czy inaczej, dla Was będzie organizowany konkurs, ale to już z mojej strony oczywiście z prawdziwej, solidnej marki iPa.pl do wygrania będą buty i koszulka, ponieważ pojawiają się nowe modele i wjeżdżają na sezon letni, ale to już nie w tym odcinku, tylko w kolejnym, albo jeszcze w kolejnym, ale spokojnie, wszystko będzie. Wracamy do filmu. Rozgrzewka zrobiona, dzisiaj mamy co? Pierwsze zajęcia z wprowadzeniem nóg, czyli kontynuujemy, teraz będzie bardziej K1. Będziemy robić turnieje wewnętrzne, więc będzie Irek, Maciek, ze wszystkimi będziemy mieli nóg.
Jest już ta rozpiska turniejowa.
Stoisz?
Au! Tutaj wychodzi natura fitnessiaka.
Co, bolą nóżki?
No.
Tylko ten przeskok nie rób do mnie. Stoisz na linii, tu, bam. Nawet już sobie otwierasz tą nogę, bioderko i wtedy...
O!
Stary, to nie?
Ale ty...
Ale sorry, myślałem, że się zepniesz.
Ile memów będzie z tego
4. I czas. Zjebałeś się.
Bez.
Ale to jest do ogarnięcia wszystko tam.
Szacunek, szacunek dla wszystkich. I do kamery oczywiście. Zawodowo. Każdy jak w internecie.
Szybko się uczysz. No.
Wziąłem 3 treningi, K1, słuchaj. Ała. To było specjalne.
Dobra, dobra.
Ale serio, po całym treningu, nie? Po całym treningu, jak teraz siedzę, to mam bawełniane spodenki, po prostu bawełna 100%. To jest w porządku, a czuję, że mam mokre gacie po prostu i mnie to denerwuje teraz po treningu, a jeszcze, wiesz, przede mną cały trening, wiecie. Ta zbroja to będzie hit.
You need to buy this shit, you know? You need to have it in your closet. Like, if you want to have one really cool item, this is what you want to have, like, literally. Trust me, trust me, I know what I'm saying.
Pokaż trochę natury. Facet, natura, biceps. Kobieta, natura, pośladki. Ale natura. Ile natury w kadrze. Wtedy jak zrobiłem 25 powtórzeń setką i później zaraz po tym 9 140, to dzisiaj mam takie 10 kg siły mniej, czyli robiłem sobie 130 cały czas, teraz dopiero wrzuciłem 140. Myślę, że może rzeczywiście troszkę boksu może na to wpływać, bo spalam więcej kalorii, nie spełniam zapotrzebowania, więc mogę być automatycznie słabszy. Troszkę mnie bardziej przycięło, wycięło, więc definicja jest troszkę lepsza. No, trzeba jeść więcej kalorii, byś mi zniszczyła właśnie aparat.
Chcesz zniszczyć kamerę?
Tak czy inaczej, moi drodzy, słuchajcie, no, trzeba jeść więcej kalorii. W dniu treningu boksu, czy tam K1, będę sobie chodził na, nie wiem, może na slajsika pizzy, żeby zwiększyć te kalorie, zapotrzebowanie spełnić. Przez Instagrama ostatnio było parę pytań odnośnie tego, jak wygląda teraz mój trening. Wiecie, że jest to push, pull, legs, ale się pytaliście konkretnie, jak wygląda pull. Nie, push. Więc dzisiaj jest push. Zazwyczaj trenuję co drugi dzień, więc robię push, pull, legs co drugi dzień. A więc nie wychodzi to, że każda środa, poniedziałek, piątek na przykład robię trening, tylko to się zmienia. I dzisiaj
Akurat mam fokus na klatę bardziej, ale normalnie robiłbym fokus na barki, bo się skupiam bardziej na barkach, klatę mam rozbudowaną, barki mniej rozbudowane. Powiedzmy, zaczynam sobie od płaskiej, robię duże ciężary, bo chcę wzmocnić klatę, buduję siłę, kończę klatę, robię później rozpiętki, płaska rozpiętki, reszta ćwiczeń, wyciskanie, unoszenie bokiem, unoszenie do tyłu, na tył barków, to robię na barki, reszta ćwiczeń. Powiedzmy 2 ćwiczenia klata, 3 ćwiczenia barki, albo no, coś takiego, albo nawet 4. Jeżeli robię klatę, to jest odwrotnie. 3-4 ćwiczenia na klatę, 2 ćwiczenia na dobicie barków, 2 priorytety na barki, trzeci wchodzi priorytet na klatę, coś takiego. I staram się zrobić parę ćwiczeń jeszcze na triceps, kończę tym wszystkim, żeby łapy nie odstawały. A jak biegam, to jak dziewczyna. Wiecie, jaka jest beka? Beka jest taka, że kilka zajęć z tego boksu. Ja mam wzmożone cardio teraz, wiecie, aktywność fizyczną podniesioną. Będę mógł iść na Sopot bez żadnych przygotowań. I need you right now.
To jest twoje pierwsze ćwiczenie?
Don't let me, don't let me, don't let me down. I think I'm losing my mind now.
Twoje pierwsze ćwiczenie?
It's in my head, darling, I hope that you'd be here when I need you the most now. Don't let me, don't let me, don't let me down. Don't let me down. Don't let me. I teraz do tego w rytm. Jakbym dostałbym mandat, jakbym na plaży teraz się przebiegł. Skip bokserski. Nie, proszę pana, nie, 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 bo biust panu wypadł.